Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej!
Zostaje.
Umowa została gdzieś tam podpisana dosyć wcześnie, więc z tego co pamiętam, negocjacji było gdzieś tam około tygodnia, dwóch. I też mówię, z tego względu, że było wcześniej, no nie musieliśmy się gdzieś tam specjalnie z prezesem spieszyć, więc za pomocą menadżera doszliśmy szybko do podpisania umowy. Na pewno pierwszą rzeczą jest to, że tutaj od 2 lat w pełni się realizuję i po prostu dużo czasu spędzam na boisku. To był duży plus. Wizja też zespołu, który będzie powstawał, czyli tej dużej stabilności tutaj i przemyślanych decyzji. Na pewno też kibice i otoczenie, które jest w Zawierciu. No i oczywiście w pewnym względzie sprawy osobiste, gdzie nie potrzebuję jakby dużych zmian. Moja narzeczona ma tutaj dobrą pracę i nie musimy tego zmieniać, obydwoje się realizujemy, więc naprawdę warto było zostać. Nie kojarzę, na pewno tak gdzieś tam z pracy klubowej, z pracy reprezentacyjnej to tak, ale przyznam szczerze, że jakby nie obserwowałem tego warsztatu, w jaki sposób prowadzi zespół i przez to, że też no, tej Ligi Narodów na przykład w zeszłym roku gdzieś tam dużo nie oglądałem i ciężko byłoby mi wyłapać mi jakby jego osobę, ale na pewno sukcesy i 9 lat pracy z kadrą Serbii, która była bardzo mocna, a teraz 3 lata z reprezentacją Iranu i doprowadzenie Iranu do igrzysk w Tokio, to na pewno bardzo, bardzo duże atuty tego trenera. Wiem, że wcześniej prowadził też zespoły tam z Ligi Francuskiej i no mówię, z tego co słyszałem tutaj od otoczenia klubowego, od prezesa, że bardzo dobry trener i bardzo dobrze rozumie zawodników.
Zostaje!
Zostałem w Zawierciu, ponieważ ludzie, którzy tu mieszkają i cały ten sztab, prezesi, stwarzają taką rodzinną atmosferę i tak naprawdę to Zawiercie jakoś tak się wkupiłem. Ten klub, który jest dosyć młodym klubem w Plus Lidze, Jest bardzo fajnie poukładany, robi z roku na rok progres, chcą się rozwijać i chcą też sponsorzy inwestować w ten klub. Wiesz co, jakoś tak naprawdę się tutaj.
Zostaję.
No na pewno się już zadomowiłem w tym mieście. Będzie to już trzeci rok, kiedy będę tu mieszkał. Teraz w czasach tej epidemii jestem tutaj na miejscu, także jeszcze bardziej mogę się zadomowić, bo już takie życie codzienne w tym mieście. Także na pewno czuję się tu dobrze, czuję się tu swobodnie, więc cieszę się, że tu mieszkam. Co, no myślę, że na pewno apetyt jakiś rośnie, prawda? W pierwszym sezonie byłem debiutantem, wchodziłem tutaj z pierwszej ligi, także wchodziłem też po naukę, po to, żeby jakieś szanse łapać. Udało się kilka meczów zagrać. W drugim sezonie wykształciła się taka sytuacja, że po prostu było nas dwóch zdrowych, także przez pierwszą część sezonu miałem możliwość grania w pełnym wymiarze. Także na pewno ta chęć i ten apetyt na granie wzrasta, ale na pewno chcę wywalczyć sobie miejsce do gry i pokazywać się z jak najlepszej strony również w tym sezonie. No na pewno jestem ciekawy tej współpracy. Każdy trener to inna wizja, każdy trener to inne doświadczenie i nowe spojrzenie na siatkówkę, na mnie. Więc jest to też dobra okazja na to, żeby się uczyć, bo jeszcze mimo tego, że mam te 24 lata, to mogę się uznawać, że jestem jeszcze młodym zawodnikiem, także jeszcze dużo, dużo nauki przede mną, więc na pewno chcę czerpać z wiedzy i doświadczenia trenera i myślę, że będzie to dobra współpraca.
Zostaję.
Mam ważny kontrakt, ale również dlatego między innymi, że czuję się tu dobrze. Jest to bardzo dobra atmosfera do gry, do życia. Poznałem tutaj wielu wspaniałych ludzi i ogólnie uważam, że jest to jedna z lepszych albo z najlepszej atmosfery, jeżeli chodzi o warunki meczowe, o kibiców, o mecze. Na pewno potwierdziły się co do kibiców i atmosfery, która jest na tej hali. Kibice no, oczywiście dają z siebie maksa i jest to czuć, czujemy wasze wsparcie, czujemy wasz doping. Czujemy się naprawdę świetnie, jeżeli jesteście i tak nas dopingujecie, także to w zupełności się potwierdza. Czy mnie coś zaskoczyło? Nie wydaje mi się. Naprawdę wszystko jest tutaj na tak. Jest to bardzo fajne miasto, wszędzie jest blisko, jest kilka fajnych miejsc, gdzie można wyjść na kawkę, na obiad, więc jest wszystko na tak. Mnóstwo trenerów miałem w swojej karierze. Przychodzi nowy trener do nas. Osobiście nie miałem nigdy do czynienia z trenerem Igorem, ale zrobiłem lekki wywiad, podpytałem swoich kolegów, którzy współpracowali z nim właśnie i w reprezentacji Serbii, z Milanem Katicem porozmawiałem i z Miladem Ebadipurem z reprezentacji Iranu, gdzie ostatni czas współpracował trener. Trafiłem tylko na bardzo dobre i pozytywne opinie i relacje. Powiedzieli, że bardzo dobrze się współpracuje, że bardzo dobrze się trenuje, dobrze przeprowadza te treningi. Jak obserwowałem na meczach w telewizji, widać było, że potrafi stworzyć dobrą atmosferę do gry, więc jestem dobrej myśli, że zrobi dobrą atmosferę pracy, tak żeby walczyć o te najwyższe cele i myślę, że po to tu przychodzi, żeby my razem z nim sięgali po te najwyższe cele.
Zostaję. Jest to klub, to już wielokrotnie było mówione, poukładany od A do Z, w taki, w którym naprawdę chce się grać i w taki, w którym nie trzeba się martwić o nic innego, jak tylko o dobry trening i sprzedawanie potem tego na boisku. Więc naturalne było to, że chciałem zostać tutaj w Zawierciu i kontynuować swoją przygodę z tym klubem. Zastanawiałem się nad tym faktycznie ostatnio i w porównaniu z pierwszym sezonem naszego klubu w Plus Lidze zostało nas tylko dwóch. Czy to dobrze, czy to źle, to trudno powiedzieć, nie mnie to oceniać. Ja się cieszę z miejsca, w którym jestem i z klubu, w którym gram. Czy Zawiercie stało się drugim domem? No na pewno, jeżeli 4 lata się w jednym mieście przebywa, to na pewno jest to drugi dom, a nawet może pierwszy dom. I poznałem tu wielu ludzi, którzy w tym życiu codziennym również są dla mnie ważni i pomagają mi. Mam tu wielu przyjaciół i naprawdę czuję się tu dobrze. Na pewno jest to trener o uznanej marce, powiedziałbym z topu trenerskiego światowego, więc no, moja reakcja była taka, że ucieszyłem się, że będziemy mogli współpracować z specjalistą z górnej półki, tak. Ja na pewno dużo obiecuję sobie po tej współpracy. Chciałbym, żeby ten nadchodzący sezon był przede wszystkim inny i przede wszystkim lepszy niż poprzedni. Mam nadzieję, że osoba Igora Kolakowicza sprawi to, że tak będzie.
Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej!